Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do przyjęcia Słowa Bożego na wielką uroczystość 1 listopada Wszystkich Świętych. Ta uroczystość rodziła się powoli, stopniowo w tradycji żywej Kościoła. Ona ma swoje zakorzenienie w Piśmie Świętym. Tam już spotykamy ten kult, tę cześć oddawaną niektórym świętym, szczególnie w Nowym Testamencie. Choćby Pan Jezus czci świętego Jana Chrzciciela, podkreśla jego wielką wartość w narodzie i dla narodu. No taką cześć już jest wyrażana przez Maryję, która mówi w kantyku Magnificat: będą mnie czciły wszystkie narody. Ten kult wszystkich świętych będzie dojrzewał na przestrzeni wieków, a około XIII wieku gdzieś już nabierze takiego rozmiaru powszechnego w Kościele rzymskokatolickim. I dzisiaj ten kult składany wszystkim świętym jest właśnie taki żywy w tradycji naszej polskiej. Gromadzi nas tak licznie na cmentarzach wokół grobów swoich bliskich. W naszej parafii powiem, że Miłosierdzia Bożego na Grodzisku msze jak w każdą niedzielę. Nie będzie tylko tej mszy o 11:30, natomiast na cmentarzu pińczowskim uroczystość Wszystkich Świętych, procesja modlitewna za zmarłych jest o 11:30 i po procesji około 12:00 jest msza święta, na którą to wszystkich też zapraszamy, bo w tym dniu jest obowiązek uczestnictwa we mszy świętej, jak w każdą niedzielę, w kościele lub na cmentarzu. Jeśli ktoś decyduje się na cmentarzu, powinien być jak najbliżej ołtarza. Ale sięgamy do Pisma Świętego, tego słowa żywego, <clears throat> które odsłania nam te tajemnice najpełniej i najgłębiej. I oto pierwsze czytanie jest z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła.
Pisze: ja, Jan, ujrzałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, a mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy czoła sług Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych, 144 tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Potem ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I głosem donośnym tak wołają: zbawienie w Bogu naszym, zasiadającym na tronie i w baranku. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców i czterech istot żyjących i na oblicza swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: ci przyodziani w białe szaty kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Oto Słowo Boże. Warto zwrócić uwagę na niektóre tylko aspekty tego głębokiego czytania z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Jan Apostoł widzi w tej wizji niebo, a w niebie niezliczoną rzeszę zbawionych. I to z różnych języków, kultur, narodów. Nie tylko z narodu żydowskiego, ale ze wszystkich narodów. Są odziani w białe szaty, w ręku mają palmy i głosem donośnym wołają: zbawienie w Bogu naszym zasiadającym na tronie i w baranku. Szaty białe to symbol niewinności, czystości, radości, szczęścia. Palma to symbol zwycięstwa odniesionego, ale dzięki Chrystusowi. Oni mają świadomość, że ich chwała jest darem Jezusa, któremu zaufali, którego wybrali, w którym pokładali nadzieję i się nie zawiedli. Dlatego wielbią Boga, wielbią i baranka, czyli Pana Jezusa, bo w Jego krwi zostali obmyci, oczyszczeni i osiągnęli świętość, zbawienie.
Warto zwrócić uwagę jeszcze na ostatni ten akapit. To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Szli przez ziemię jak każdy z nas, ale byli wierni Jezusowi. Wybrali Pana Jezusa i życie z Nim. Związali swoją nadzieję tylko z Bogiem, z Jezusem Chrystusem. Doświadczali różnych przeciwności, cierpienia. Czasami były to upokorzenia, były to i formy męczeńskiej śmierci. Pozostali jednak wierni Jezusowi do końca, zaufali Mu. Swoje życie i szaty, jak mówi obrazowo Apokalipsa, opłukali we krwi baranka i je wybielili. Właśnie ta krew ich oczyściła, nawet w formie cierpienia, męczeństwa, przeciwności. Pozostali wierni, dlatego cieszą się i radują, uczestnicząc w chwale Boga i w chwale baranka Jezusa Chrystusa. Żyją pełnią już życia, pełnią szczęścia. To jest właśnie ta piękna obietnica, wspaniała, którą daje nam Bóg w Jezusie Chrystusie. Jest nadzieja dla człowieka. Nie musimy być pochyleni do ziemi, smutni, bez nadziei, pogrążeni w smutku, w bólu. Nie, mamy podnieść głowę. Po prostu zaufać Jezusowi, że nasze życie jest od Boga i do Boga skierowane. Że nasze życie jest prowadzone przez Boga w Jezusie Chrystusie we wspólnocie Kościoła. Dlatego tak ważne jest trzymać się wspólnoty Kościoła. Tak ważne. Tak ważne, by swoje życie oprzeć na Bogu, na Jego Słowie. Tu się człowiek nie zawiedzie. Ci zbawieni nie ulegli wpływom tego świata, który bardzo proponuje tu szczęście na ziemi i to jakże dalekie od prawdziwego, czasami tarzającego się właśnie w słabościach, w tych przyjemnościach tylko chwilowych, doznań przemijających. Oni wybrali szczęście, które jest trwałe, które nie przemija, które jest wartością dobra, piękna, po prostu obiektywnej prawdy, opartego na zasadach moralnych, wynikających z Bożego prawa i Bożego objawienia i prawa natury. Szanowali to wszystko. Dlatego są w niebie. To jest dla nas drogowskaz, kierunek, ale i wezwanie, by trzymać się Jezusa, trzymać się Kościoła, by nie ulegać wpływom zgubnych ideologii, które zniszczą świat i ludzi, bo niszczą. Natomiast Ewangelia buduje człowieka i buduje wspólnotę, która będzie miała swoje wypełnienie w niebie, w szczęściu wiecznym.
Warto jeszcze krótko sięgnąć do Ewangelii według świętego Mateusza. I czytam. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. To jest nauczanie na górze błogosławieństw. Pan Jezus wypowiedział te błogosławieństwa, które są u fundamentów dobra człowieka, które strzegą jego jak gdyby osoby, jego wolności, jego szczęścia, jego godności, jego życia wiecznego, strzegą człowieka. To jest jak gdyby taki kodeks moralnego życia, postępowania, w których jest to wielkie zakodowane błogosławieństwo, czyli szczęście. Błogosławieni, czyli szczęśliwi, którzy dzisiaj nie przywiązują się do dóbr materialnych, ale z nich mądrze korzystają, przywiązują się do Boga, którzy się smucą z grzechu, z grzechu się smucą, którzy są cisi, nie szukają tanich pochwał, którzy pragną sprawiedliwości, takiej uczciwości, którzy są miłosierni, którzy widzą drugiego człowieka w potrzebie, którzy mają czyste serce i o tę wewnętrzną wolność czystości serca dbają, którzy wprowadzają pokój, braterstwo, miłość, wzajemny szacunek, pomoc, którzy doświadczają prześladowania z tego powodu, że są wierni Ewangelii Jezusowi. Pan Jezus mówi, że błogosławieni są i kończy tak. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Czyli Pan Jezus wskazuje, żeby być wierni Ewangelii, wierni Bożemu Słowu, bo się tu człowiek nie zawiedzie. Żeby nie postępować źle, wbrew Bożemu prawu, żeby się strzec grzechu, do tego wzywa Pan Jezus. Natomiast nie bać się trudności, cierpienia, które z tym się wiążą, z tą wiernością Bogu. Nie bać się. Boża jest moc większa. I <clears throat> święty Jan, apostoł, Dzisiaj jak gdyby podsumowuje tę rzeczywistość tego dnia tak pięknego i wspaniałego, radosnego, radosnego ze świętymi w niebie. Mówi tak: najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Niepoznanie Boga jest również niepoznanie człowieka i niepoznanie świata. Jest chodzeniem w ciemnościach, ogromnych duchowych ciemnościach. Choć świat demonstruje swoją wielkość, mądrość, to jednak chodzi w ciemnościach duchowych. Ci, którzy żyją Ewangelią, ci chodzą w świetle, które pomaga im widzieć rzeczywistość realnie, tu już na ziemi, ale z perspektywą nieba, jako szczęścia ostatecznego. I święty Jan mówi tak: umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Wspaniała obietnica. Zapowiedź dla człowieka czegoś najcudowniejszego. Ale to jest tylko w Chrystusie i z Chrystusem i dzięki Chrystusowi. Dlatego tak ważne, by cenić sobie wiarę, cenić sobie modlitwę, cenić mszę świętą, komunię, częstą spowiedź. Też to życie z Bogiem według Bożych przykazań i prawa natury. Szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich, zapraszam na uroczystą Eucharystię w kościele lub na cmentarzu.